Zapłaciliśmy łącznie sto osiemdziesiąt dolarów. Tutaj od razu wam zdradzę, że jedną z pierwszych rzeczy, którą zrobiłem po powrocie, to zważenie się. Hej, witajcie, z tej strony Maciej, jest ze mną Sonia, a my jesteśmy ostatni dzień w Nowym Jorku. Dzisiaj wracamy do Polski, ale mamy samolot dopiero o dwudziestej drugiej, także coś tu jeszcze zobaczymy, coś tu jeszcze zjemy. Póki co udało nam się zostawić bagaż w jakiejś przechowalni bagażu i idziemy na śniadanie.
Jesteśmy na rooftopie. Tu jest jakiś hotel, nazywa się mister Purple i jesteśmy tutaj na śniadaniu.
Co tutaj masz w ogóle?
Ja mam poke bowl i tu jest tak, jest tuńczyk, jest ryż, to jest ogórek chyba, to są jakieś grzybki, awokado, rzodkiewka, ale jest dobre, bo wziąłem kęsa ryżu i jest taki mocno z sosem sojowym, a ja lubię sos sojowy.
Grzybki. Malutkie bułeczki z kurczakiem smażonym, z ogórkiem piklowanym, sałatą, jakimś kolesławem czy czymś innym. No i fryteczki. I oczywiście, jak to w Stanach, ketchup Heinz. Taka śmieszna mała bułeczka. Jest spoko. Jadłem tutaj już w Stanach lepsze kurczaki. Niemniej smażony kurczak, jeśli nie wiem, nie jest jakoś mocno źle zrobiony, to zawsze smakuje w miarę dobrze.
Frytki jak? Takie McDonaldowe trochę.
Trochę tak.
Tak naprawdę jest to głównie miejscówka na imprezy wieczorne, jakieś cocktail party, jest nawet taki mini basenik. E, więc to jest to, o czym opowiadałam, że na takie rooftopy przychodzi się wieczorem na imprezy, ale trzeba być ładnie ubranym, e, drinki są drogie. Nie mieliśmy czasu, żeby wieczorem tu przyjść. Raz próbowaliśmy, ale była bardzo długa kolejka i w końcu zrezygnowaliśmy. Dlatego postanowiliśmy przyjść na, e, na brunch. Jest widok na Dolny Manhattan, mam przy-, przed sobą, e, Freedom Tower, a tam widzę Empire State Building, więc jest idealnie.
Generalnie spoko śniadanie z bardzo fajnym widokiem. I już zeszliśmy na ziemię. Śniadanie jest spoko, ale widok jeszcze lepszy. W sensie, no, jedliśmy tutaj w Stanach dużo, dużo lepszych śniadań. Niemniej tutaj w cenie śniadania był fantastyczny widok. Takiego widoku na śniadaniu jeszcze nie mieliśmy. A teraz idziemy na pizzę. Nie idziemy na pizzę. A teraz idziemy na pocztę.
Co robisz, Maciuś?
Wysyłam kartki. Nie wiem, jak to działa. Tu. Nie, nie wiem. Gdzie to się wrzuca?
Tu.
A. Lecą!
Ciekawe, czy dolecą.
Nie wiem, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy wszystko dobrze zrobiłem. Kolejki na poczcie w Stanach jak w Polsce, czyli długie, ale są automaty i w automatach można kupić takie drukowane znaczki z kodem Q R. Ale no chyba dojdzie, nie?
No chyba tak.
Wybrałem, że Poland i tak dalej. Jeden znaczek kosztował mnie dolara i piętnaście centów. Powinno dojść.
I znowu jesteśmy w Washington Square Park. Nie wiem, czy to nie jest najczęściej odwiedzane przez nas miejsce w Nowym Jorku. Dość przypadkiem często, po prostu jest na trasie. Dzisiaj tu przyszliśmy jednak specjalnie, bo chcę nagrać trochę filmów podsumowujących ten, ten cały nasz wyjazd. I teraz właśnie szukamy odpowiedniej miejscówki. Może na trawce, no. Ale przejdźmy się, zobaczmy.
Ogólnie powiem wam, że za dużo sobie w Nowym Jorku nie kupiliśmy. Znaczy Maciek chyba sobie nie kupił nic. Kupiłeś coś?
Długopis kupiłem.
Długopis kupił, żeby e, kartki powypisywać. E, jakieś teraz kupiliśmy słodycze, też tam dla znajomych. E, kupiliśmy właśnie, tak jak mówiłam wcześniej, dużo pamiątek po tym e, musicalu Król Lew, bo to jest coś takiego innego, bo jak przyjeżdża się do Nowego Jorku, to wszyscy przywożą jakieś koszulki czy długopisy, a nie każdy idzie na musical i tam były no, super te pamiątki z Królem Lwem. A jeżeli chodzi o takie inne rzeczy, to ja sobie kupiłam jedynie buty, ale to też tylko dlatego po prostu, że yy, były dużo tańsze niż w Polsce, bo buty tej marki yy, w Polsce kosztują pięćset złotych, ja zapłaciłam sześćdziesiąt dolarów. Yy, no i jakieś kosmetyki też marki, której w Polsce nie ma.
Ja po prostu nie jestem jakoś za bardzo zakupowy. Ani nie lubię kupować ciuchów, ani też jakoś pamiątki nie są mi potrzebne, bo te vlogi czy, czy zdjęcia to są dla mnie wystarczające pamiątki niż jakieś tam figurki Statuy Wolności. Ale tam kupiłem dla dziadków figurki Statuy Wolności, żeby dostali coś.
Jeżeli chodzi o słodycze, to teraz też tak naprawdę szukamy jakichś słodyczy, których u nas nie ma, żeby poprzywozić znajomym i rodzinie, ale też o to ciężko, bo tak naprawdę nie ma jakichś super rewelacyjnych słodyczy, yy, których nie można dostać u nas w jakimś tam Piotrze i Pawle, czy nawet Tesco. Yy, ale jakieś tam, jakieś tam już znaleźliśmy, jeszcze zobaczymy na lotnisku, może będą jakieś fajne. Ale to nie jest na pewno jakieś takie wow, jak nie wiem, dwadzieścia lat temu yy, wujek przywoził ze Stanów słodycze, których my nawet na oczy nie widzieliśmy.
I tutaj też się z Sonią zgodzę, że jest po prostu już bardzo dużo rzeczy w Polsce. Już aż tak bardzo nie odstajemy od Stanów Zjednoczonych, jeśli chodzi o jakieś tam konkretne produkty. Jest wiele rzeczy ciężej dostępnych, ale jednak można je dostać w Polsce, więc przywiezienie ich ze Stanów mimo wszystko nie jest aż takim wielkim rarytasem.
Jeżeli chodzi o pamiątki w Nowym Jorku, to yy, warto zaglądać do sklepików tych muzealnych, bo jak interesuje was jakieś muzeum i tam jesteście, to też mogą znaleźć się tam fajne pamiątki, które was interesują. Oraz w takich sklepach typu papierniczych, księgarniach. Ja kupiłam sobie taki mały tomik, taką książeczkę z wierszami o Nowym Jorku, a w Muzeum Kennedy'ego kupiłam sobie książkę właśnie z cytatami Kennedy'ego i tam jeszcze jakieś sobie magnesiki kupiłam i tak dalej.
Jednak nagrywanie na Washington Square Park nie było najlepszym pomysłem, więc przyjechaliśmy metrem na Williamsburg, gdzie i tak mieliśmy dzisiaj zjeść obiad i w okolicy pięknego mostu nagram to, co miałem nagrać tam. Hej, witajcie, z tej strony Maciej, ja jestem w Nowym Jorku. Hej, witajcie, z tej strony Maciej, melduję się z Nowego Jorku. Hej, witajcie, z tej strony Maciej, ja jestem w Nowym Jorku. Hej, witajcie, z tej strony Maciej, ja jestem w Nowym Jorku, jestem na Williamsburgu. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu. Dzięki wielkie jeszcze raz, do zobaczenia w lepszych czasach. A właśnie, jeśli wam się podobało, to zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę. Dzięki temu będzie wam łatwiej zobaczyć mój kolejny film. Nagraliśmy troszkę, Nawet bardzo dużo. Wygadałem się mocno. Jedną baterię rozładowałem w całości. A teraz idziemy na obiad. Na obiad zjemy dzisiaj stek. Jesteśmy w Stanach bardzo długo, a jeszcze takiego steku na obiad nie jedliśmy. Był stek na śniadanie tylko. Czas na prawdziwą wyżerkę. Jesteśmy w restauracji, która nazywa się Peter Luger Steak House. Ponoć jeden z najlepszych steków w Nowym Jorku. Z dość długą tradycją. Zamówiliśmy stek dla dwójki, do tego jakieś niemieckie frytki i czekamy. Mam nadzieję, że będzie dobre. Jaki kufel tutaj.
Brooklyn Lager. A ja mam winko.
Jak to lager. Mamy stek. Tak się prezentuje. Jest to T-bone. Typowy T-bone. Tutaj już nam nałożono po kawałeczku. Jest polędwica, jest rostbef. No, dobry. Mhm. Do tego mamy jakieś takie dziwne ziemniaczki. To miały być frytki, ale jakieś takie dziwne. Mamy jeszcze sosik. Spróbuję sobie trochę sosikiem. Bez sosika chyba lepsze.
Bez sosiku chyba.
Owszem. Stek był bardzo dobry, był to taki klasyczny T-bone. Podobny jedliśmy rok temu we Florencji, podobny jadłem w Ewilu w Poznaniu i generalnie, tak jak mówię, było bardzo smacznie. Myślę, że w Polsce w bardzo niewielu miejscach można zjeść równie dobre lub lepsze steki. Tutaj największe brawa należą się za sam produkt, samo mięso było po prostu wyśmienite. Stek był przygotowany tak jak prosiliśmy, na medium rare. Nie miał w zasadzie jakichś większych wad, kawałki mięsa nie zostawały między zębami, mięso niemal rozpływało się w ustach, nie trzeba było go żuć nie wiadomo ile. Jedynie niektóre fragmenty z zewnątrz były może ciut bardzo zjarane, w sensie dawały lekką spalenizną i, i tutaj bym jakiś taki minusik wskazał. Niemniej to był jeden z lepszych steków, jakie jadłem w życiu, choć i tutaj was zdziwię może, i we Włoszech, i w Polsce jadłem lepsze. Na pewno były one lepiej przygotowane, a tutaj w Peter Luger na Williamsburgu było rewelacyjnie, ale nie perfekcyjnie. Za stek, pieczone ziemniaki, napoje, czyli piwo i lampkę wina, do tego podatek i napiwek zapłaciliśmy łącznie sto osiemdziesiąt dolarów. Tutaj od razu uprzedzam, że ta porcja była idealna dla dwóch osób, a nawet ciut za duża. Kelner, widząc, że nie dojedliśmy steku, tam zostawiając jakiś taki jeden mały kawałeczek, kazał nam go zjeść, inaczej nie przyniesie rachunku. Zjadłem, dostaliśmy rachunek, cena bardzo wysoka. To był zdecydowanie nasz najdroższy posiłek w Stanach. Dwukrotnie droższy chyba niż homar w Bostonie, który też był dość drogim posiłkiem, nie ukrywajmy. No i tu rodzi się pytanie, czy było warto wydać taką kasę? Myślę, że owszem, drogo to kosztowało, przyznaję. Wydaliśmy praktycznie Ostatnie pieniądze, jakie mieliśmy, dlatego też poszliśmy do Peter Luger na sam koniec naszego pobytu. Prawdopodobnie w Nowym Jorku można zjeść smaczniejsze steki, które kosztują mniej, ale Peter Luger to jest prawdziwa legenda, knajpa, która istnieje od stu trzydziestu lat ponad. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku została założona, także to jest kawał historii i myślę, że ten kawał historii osoba zafiksowana na punkcie jedzenia, zafiksowana na punkcie mięsa, steków powinna poznać. <laughs> No i typowa reakcja tutaj, kelner, który nas obsługiwał, był Włochem, ale jak usłyszał, że jesteśmy z Polski, zrobił wielkie oczy, powiedział, że jego żona Grażyna jest z Białegostoku, po czym kilka losowych słów po polsku nam powiedział. Dzień dobry, dziękuję, do widzenia i tak dalej, i tak dalej. Dolecieliśmy do Warszawy, udało się. Teraz tylko odespać jetlaga i zmontować te wszystkie filmy. Tutaj od razu wam zdradzę, że jedną z pierwszych rzeczy, którą zrobiłem po powrocie, to zważenie się i powiem wam, że nie jest aż tak źle. Przytyłem ledwo dwa kilogramy przez te trzy tygodnie, a jadłem przecież bardzo, bardzo dużo, co zresztą widzieliście. Chyba tutaj dużo chodzenia dało się we znaki i mimo wszystko tej masy aż tyle nie przybrałem. Oczywiście najlepiej byłoby nie przybrać w ogóle, ale dwa kilo to jak na mnie wcale nie jest dużo. Ja potrafię więcej przytyć w tydzień w Polsce. <laughs> Dzięki wam bardzo za obejrzenie tych wszystkich vlogów ze Stanów Zjednoczonych. Tutaj jednak już zapowiem, że to nie koniec filmów ze Stanów Zjednoczonych, będą jeszcze podsumowania. Część podsumowań pojawi się od razu, czyli już niedługo na tym kanale, a część będzie takimi filmami bardziej z ciekawostkami, które pojawią się w terminie późniejszym, żeby was tą Ameryką nie zadręczać. W Polsce też trzeba troszkę pojeść. Dzięki wielkie, do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć, smacznego!